Witam wszystkich. -2 dzisiaj, ale jest nawet przyjemnie. Rozpoczynamy poszukiwanie na Oliwie. No nie powiem dokładnie gdzie, ale od początku będziemy się kierować w głąb lasu na poszukiwanie skarbów. Kochani, jest -2, strasznie zimno, ale wdrapałam się na taką strasznie wysoką górkę, strasznie krzaczaste i piękna znajdka. Proszę, w pięknym stanie. Ręce strasznie zmarznięte, odpadają. Legendka, jak to jeden znany poszukiwacz, archeolog, historyk powiedział, że najlepiej zmarznięte ręce po pierwszych 30 minutach poszukiwań w takiej temperaturze jest najlepiej ogrzać sobie o brzuszek, więc trzeba to zrobić. No i doszliśmy do tego pierwszego dołeczka. Zobaczymy, co za skarby nas tu czekają. O, proszę Państwa. Nic tak nie cieszy, jak nabój z pepeszy. Czyli ruskich tu było dużo. Kolejna znajdka taka. Nie znam się. Kolejny szpadelek. Nawet ładny. Moich rozmiarów. Tu coś.
Ładnie zachowana sprzączka. Jakaś od paska. Z kawałkiem paska jeszcze. Mam oznaczenie. Mam. Mam, kurwa.
No chodź.
Jeszcze na spince jest. Na spince jest. Takim, na druciku. To jest tył. Tył. A tu jest przód. Nie wiem, co to jest. Ale był gaciak. Była sprzączka od paska. I był czubek od naboja małego. Dostał jakiś. A. Chuj, puste. Co to jest? Oj, już mi mina zbrzedła.
Klamra od paska.
O, kurwa.
<clears throat> Jak się cieszyłaś?
Bardzo, ale teraz to już ble.
I znowu.
Albo takie coś. Jakieś cudo. Kawałek paska. To chyba konia. To chyba od konia. Legendka. Jeszcze trochę. To wygląda mi jak takie kawałek od gąsienicy. Może zaraz tu jaki czołg wykopię. Brudne to, ale to tak wygląda. Jak takie cząstki od gąsienicy. O, od gąsienicy, od czołgu.
50 groszy z 78 roku. Z 88 złotówka. 2 złote. Trzeba by podczyścić, bo nie widać. Tu jest jakaś niemiecka moneta. Piątka. Piątka. Trzeba wyczyścić się sprawdzi. I 2 złote z 60 roku. Takie coś. To się nadaje? Takie coś. Tu wystrzelony nabój jakiegoś Ruska albo Niemca trafił. Nie wiem, a to są pociski napoleońskie. To są pociski napoleońskie. A tu jeszcze znalazłam taką, chyba to moneta taka zgnita już. Czy nie?